Tej strony Antek, ze mną jest.
Marcel.
Tak. E, To są pogromcy mitów Brawl Stars. Mit numer jeden. Masz już? Dobrze, dobrze postacie wybraliśmy.
Tak.
Ja El Primo.
Ja mam...
A ty?
Ja Karla. Ja Karl. Ja rozwalę Power Cube, żebym miał zawsze więcej H P. Bo to troszeczkę będzie raczej bicie.
Nie.
To naładuj mi super atak.
Już, już.
Znaczy sobie.
Już!
To ja szybko idę.
No nie! Nie udało się.
A jeszcze walnąłem ten atak, ci nie zadało w ogóle obrażeń.
Nie. Zadało.
Aha.
Zobaczymy na filmie. Prawda?
Tak. Możemy sobie to rozwalić na przykład.
A już, chcę załadować sobie. Już.
A ja, a ja chcę sobie załadować. Nie wiem po co, ale chcę.
Poczekaj. No.
Okej?
Dobra, widzimy się, jak to się uda. Jesteśmy już po przerwie.
Okay? To musi się teraz udać. Po co mi damy gadżeta?
<laughs>
Ała, no nie, no, tam.
Ja już. Poczekaj, bo supera... Nie! Dobra. Teraz musi się udać. Próba setna. Musi się udać.
Próba numer milion. To, to jest próba milionowa.
Nie, setna.
Dobra.
Liczyłem.
Na serio? A ja myślałam, że...
No.
Nie, to nie była akurat setna na pewno, ale...
<laughs> Wziąłem jednego sobie. No, jednego. Już. Au, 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 au.
Próba setna nieudana.
Ale czekaj, bo nie...
Halo?
Ej.
Halo?
Jestem.
Aha. No to jeszcze raz musimy. Próba sto jeden.
Mam nadzieję, że udana. Please, oh please, oh please.
sto pierwsza próba. Boże, niech się uda.
Dobra, nie bierzemy tych power cube'ów, bo to już... Zeszło nam na to pół odcinka na pewno. Po co ty bierzesz power cube, żeby mieć mocniejszy atak?
No.
<laughs> Nie. O nie.
dziesięć tysięcy. A wejdę w to sobie, bo choć...
No widzisz, jaki masz teraz...
Poczekaj.
No tak.
Nie atakuj! Nie!
Ale... Masz mało.
No! Teraz się uda.
Ej, patrz! O, przeszło przez, przez ścianę. Odsuń się.
No.
Odsuń się.
<laughs>
Patrz, bo ja mam... Odsuń się troszeczkę jeszcze.
No.
Patrz, pyk.
No, to przechodzi. To też, to miał być mit. Dobra, więc ten mit jest potwierdzony, który Marcel... Nie wchodź! Gdzie ty?
W portalu.
Nie! O nie, nie!
Pięć power cube'ów masz i tak.
No i Marcel! Mieliśmy to zrobić przecież.
Ale przecież ja myślałam, że już jest potwierdzone.
Ale nie, ten co ty pokazałeś. Czyli, że prze, y, kilof Karla przechodzi przez ściany, to jest potwierdzone. Próba sto dwa. Próba sto druga.
To trzecia.
Nie, sto druga.
To trzecia, liczyłem przecież, no nie.
Dobra, sto trzecia. Uwaga! Ja już. <laughs>
Hej.
Czekaj! Odejdź, bo, bo skaczę. No to od razu się tak niszczy.
Dobra, mogę ja spróbować?
Nie, nie, nie. Dziękuję. Dobra, to jest mi to obalone, bo się nie da. Sześć minut już.
Ja, ja teraz... Ja teraz spróbuję.
Ostatni raz. Jak teraz się...
Ostatni raz, ja spróbuję wycelować. Ja teraz wziąłem El Primo, a ty Karla.
Nie.
Ja, no ja wziąłem El Primo.
Ale nie mówiłeś mi, że... <laughs>
A nie, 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 ja ja chcę.
Dobra, to się nie liczy. Jeszcze raz. Tylko ja biorę Karla.
Dobra, jeszcze raz, ja teraz wejdę Karla. Bo ja spróbuję sterować. Ja spróbuję te... Gotów?
Gotów. Dobra, biorę mojego lubi... najnowszego skina.
Ej, czekaj. Bo ja mam jakieś...
Gdzie ty?
Jak mi się sił w ogóle, ja mogę pełno wbić sobie.
A gdzie ty?
Siłą mnie, siłą mnie.
Aha. A ja mam mita z Karlem.
O.
Karl może po czaszkach przejechać aż do końca. Mit obalony.
Nie, pomocy, niech ktoś mnie zabije.
A gdzie ty?
Jestem dla rogu. Na złotym rogu.
Pomogłem?
A co zrobiłeś?
Zabiłem.
Naprawdę?
No.
Czekaj, ja wejdę, wyjdę z Brawl Starsa i jeszcze raz wejdę.
Dobra, zastopujemy.
Jestem, jestem. Ja wystarczy gotówka.
Ja już gotowy.
Jest, nie siłą mnie.
Znowu?
Gotów, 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 gotówka.
Gotówka.
Uspokój się. Uspokój się. Tak, teraz ja spróbuję challenge. Iść tam.
Poczekaj.
Mam super atak.
No, dawaj.
Ej. Ja próbowałem challenge, dobra. Jeszcze raz sobie ładuję.
Poczekaj. No.
Okej. Teraz spróbuję zbić.
Dasz radę.
No proszę, no zostawcie. Ja chcę jeszcze jednego mita przetestować tutaj.
Okej. Ale nie, bo dym był.
Ale ty nie masz wziąć Karla.
Co?
Ty masz y, wziąć Karla, okej?
Okej.
No to idziemy, ja ci wszystko wytłumaczę. Możesz odstopować odcinek.
Mit numer dwa.
Już mówię, już mówię, już mówię.
Nie, trzeci.
No.
Mit numer jeden obalony, drugi potwierdzony, a trzeci nie wiadomo.
Antek, chodź tu.
Już?
Idź, idź tutaj o, idź tutaj o, idź tutaj o. Gdzie ja?
Mogę to zniszczyć?
Nie, nie, nie. Spróbuję, bo jak... Nie, nie bij mnie. Dobra, od nowa to musimy zrobić.
No, czyli nie możemy.
Co?
Czyli nie możemy się atakować.
Nie możemy się atakować. Ale już i tak od nowa to będzie.
Mit numer trzy. Będą tylko pięć albo cztery mity.
Ale ja wczoraj, da, ale, ale ja przecież dałem dwie łapki w górę.
No wiem.
Więc będzie siedem.
Dobra.
Bo zawsze jest pięć, ale mówię, że w bonusie jest zawsze. Okej, idziesz tu. Chodź za mną. Ja, ja tu będę ci rozwalał przejścia i ty nawet nie próbuj rozwalać przejść. Idź tu.
Okej.
Ja teraz użyję gadżeta i zobaczymy, czy on rozwali czaszki, czy nie.
Okay. Ja myślę, że rozwali.
Aj, co ja odkryłam w ogóle? Ja myślę, że też. A to mit numer trzy potwierdzony.
Dobra. Mit. Mit numer cztery. Karl przedłuża swój e, atak jak po czaszkach. Mit obalony.
Nie, to taki krótki mit. Hej! Bo cię pokonam. Ej, a, a wiesz, co byśmy jeszcze robili w tych odcinkach?
Co?
Zamiast jeszcze mita zrobilibyśmy jedną walkę. Jak ja bym wygrał, to by był jeden mit dodatkowy. A jak, ty, a jak ja bym przegrał, to by był... To by nie było w ogóle mita dodatkowego.
Okej, ale to następnym razem. Już.
Czyli zaraz.
E, nie. Jak skończymy teraz czwartego mita.
To będziemy się bić.
Okej.
O, o, ósmego, o, o ósmego mita.
Okay. Jak o ósmego? O szóstego?
Nie, o ósmego.
Nie.
Bo, bo przecież mówiłeś, że zawsze będzie do pięciu mitów, ale zawsze, yy, ale, za, ale tyle, ile tam będzie łapek, to jest dodatkowy mit za jedną łapkę.
Dobra. Albo nie. Wiem. Poczekajcie, widzowie.
A gdzie, a gdzie tak jakby to zrobić?
E, musisz na sam... Ja... Poczekaj, ja wylosuję łapki. Trzy razy. Dwadzieścia łapek? Dobra. Żeby był następny odcinek Pogromców Mitów, muszą, muszą być trze- dwie łapki w górę. Dwie. A, zo- a tak czy nie? Oto jest pytanie.
Teraz ja dam.
Ja już pokazuję, tak czy nie? Tak czy nie? Przepraszam za reklamę. Tak czy nie? I macie tyle zostawić?
Ja...
Nie! Macie zostawić? Tak, macie tyle zostawić, czyli dwie łapki w górę. I kolejny odcinek Pogromców Mitów. A ile subskrypcji, Marcel?
Yy, zaraz, bo ja nie mogę wylosować. Chwilę.
A, a jak ta twoja ruletka się nazywa?
A, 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 a wiesz jak to robić? Tą ruletkę jakby nową?
Tak.
Zaraz.
A, a jaką ty masz ruletkę?
Tak. Nowa ruletka. Nowa ruletka.
Decyzją... Decyzją coś tam?
Co?
E, a jak ta ruletka się nazywa? Dobra, to ja już robię mita numer pięć. I to jest mit z... Dobra, y, ostatnie trzy mity to ciekawostki. Y, Antek z skrzynki zadymiarza trafił postać. Y, nie, nie postać, ale trafiłem coś. Gadżet też nie. Gwiezdną moc trafiłem, prawda, Marcel?
Tak.
Do Penny. Kulę ognia. Yy. Zocha trafiła Antkowi z mega skrzynki z czterdziestego poziomu. Zocha trafiła z mega skrzynki postać. To jest prawda?
Tak.
Tak, to jest prawda.
Do baza jest najpierw odznaka z serduszkiem, a potem yy, najpierw jest epicka odznaka, a potem jest ta rzadka. Czy to jest mit potwierdzony?
Tak.
Tak! Bo ja mam y, cztery zwykłe, nie mam żadnej rzadkiej i mam już jedną epicką. Bo tak to jest zrobione w karnecie. Zobaczcie, tu jest z serduszkiem, a zaraz dopiero będę miał tą rzadką. Dziwne. Dobra, i to były te trzy mity. I ile mitów dodatkowych losujemy, kiedy będzie specjal?
Mówię tak.
Jak będzie dwadzieścia pięć subskrypcji?
Nie. Di, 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 di.
Jak dwieście?
Losuję?
Halo?
Jestem, jestem. Nie.
<laughs> dwadzieścia pięć subskrypcji?
Losuję?
A to już było, więc nie.
Ale wylosowałeś tak.
Ale przedtem już było, że nie, więc nie liczy się. Za dwieście już też było.
Albo wiem, za, za dwadzieścia.
Za sto był, było? Y, ma być? Za sto subskrypcji?
Nie, za dwadzieścia, za dwadzieścia, za dwadzieścia. Dawaj.
Poczekaj, bo losuję, y, wylosowało mi za sto. Czy ma być za tyle?
Mi powiedziano, że nie.
Okej, więc dalej losujemy. dwadzieścia dwie subskrypcje?
Losuję, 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 co wylosuję? Wylosowałem tak.
No to sprawdzamy jeszcze raz, czy... No, znowu dwadzieścia dwa. Znowu dwadzieścia dwa.
dwadzieścia na, stanęło na dziesięć.
Znowu dwadzieścia dwa. Czy ma być za dwadzieścia, jak będę miał dwadzieścia subskrypcji?
To.
Dobra, jak będę miał dwadzieścia subskrypcji, robimy specjal.
Yeah.
Więc do zobaczenia, do następnego odcinka, czyli już jutro. Do zobaczenia i cześć. O, zapomniałem powiedzieć.
Co?
Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, proszę.
Kto chce szybciej specjal, ten niech zostawi subskrypcję. Bo wiem, że w pierwszym filmie już osiemdziesiąt jeden osób jest, a ja mam tylko osiemnaście, siedemnaście albo szesnaście subskrypcji. Więc do zobaczenia i cześć.